Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry LEGO Władca Pierścieni na sto procent. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz. No i tak, dzisiaj będziemy sobie przechodzić na sto procent Przełęcz Galadras, czy Caladras, przez K czy G, nie wiem. Jak zwał, tak zwał. Dobra. No to mamy tak, cztery zadanka, jeden czerwony klocek, jedna postać i osiem klocków. Wow, mało coś. Dobra, okej. No to zaczynamy od schematu w takim razie, nie? Tylko wiecie co? Sobie otworzymy już, znaczy aktywujemy nasz posąg, żeby zobaczyć, co nam się tutaj odblokuje. I gdzie. A gdzie jest nasz, nasza koperta? Tu nie ma! A, dobra, okej. Czyli tak, mitrilowe klocki, tak? No dobra. To tak, pierwszy mamy na samym szczycie góry. Tutaj. Tak? No, tak. No dobra, to ustaw cel i lecimy. Dzisiaj sobie zagramy może Bilbo Bagginsem. No nie, no. To nie tak. Dobra. Nie, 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 Bilbo już aktywowaliśmy. Ale dobra, okej, po prostu chciałeś zobaczyć, jak iść, tak? No dobra. Ale nie bój się, Bilbo, ja cię tutaj poprowadzę. My cię tutaj poprowadzimy. Gdzie masz iść? Na górę, cofaj się. Tutaj. O. Tylko gdzie jest korba? Dobra. Weź mi zejdź na dół. I musimy poszukać korby. A nie, czekajcie. To to nie tutaj. Czekajcie, moment. A teraz to ja się pogubiłem. A... To mi się... To mi się nie zaznaczyło. Dobra, teraz. Jeszcze bym zrobił nie to zadanie. O, coś daleko ono jest. Ten nasz klocek. Czekajcie, tutaj? Tutaj. Dobra. No to teraz potrzebujemy zbroi, żeby nasz drogi Bilbo stał się bardzo, ale to bardzo silny. I chyba jeszcze nie w tą stronę. A nie, tutaj. Dobra. Okej. Nie! Dobra. Na szczęście zostałeś tam. To mnie cieszy. Czekajcie. To było tu. Dobra, bo już się zgubiłem. Okej. Okej. Hopla. I okej. I mamy to. I teraz drugi klocek mamy tutaj. Przy, baz-, przy zadaniu. Więc... Więc pójdziemy tam. I może przy okazji też sobie zrobimy zadanie, żeby... Wiecie, żeby tak nie łazić, nie? No. Więc dobra. Jak tu jesteśmy, to co ci potrzeba?
Some mischievous orcs made off with my beard comb. They probably took it back to that accursed tower, Cirith Ungol. Could you get it back for me? I'd go, but I can't be seen out with such an unruly beard.
Eee, widziałem gorsze brody, ale spoko. Ja też musiałem go tutaj użyć, o, bo jestem już ogolony. Znaczy on powiedział grzebień do włosów, a, znaczy do brody, a nie golarkę.
I thank you.
No ale cóż. <laughs> e, Legolasie, co z tym będziesz robić? Weź to schowaj. I wyciągaj mi coś przydatniejszego. O, linę na przykład. Dobra. Skok, skok, skok. E. A dobra, <laughs> możemy sobie pooglądać z takiego widoku. Dobra. Ym, to teraz lecimy po trójeczkę. A trójeczka jest, uwaga, tutaj? Tak, tutaj. No dobra. Nie wiem, czy robię cięcie, czy nie. To znaczy speed build. Ale może zrobię. Kto wie.
Dobra, i jesteśmy na miejscu, tak? Mhm. Dobra, to teraz potrzebujemy Aragorna. Dobra, i mamy klocek. Bardzo łatwo i szybko. To teraz lecimy tutaj po czwarty klocek. Okej. Dobra, teraz wyciągamy nasz topór i walimy. No i mamy kolejny klocek. Ale czemu wy mi skaczecie na enterze? W poprzednim odcinku, słuchajcie, też skakali mi na enterze. Dobra, teraz tutaj mamy piąty. Dobra, i co my musimy tutaj zrobić? To jakoś rozpalić zapewne, nie? No. Albo i nie. Dobra, czekaj, czy ty masz? Ty nie masz? A w poprzedniej części miałeś chyba, nie? A, tutaj mamy klocek. No dobra. To nie mam pojęcia, o co tam chodziło, ale okej. Dobra. Polecimy sobie teraz po te zadanko, jak tutaj jesteśmy, bo naprawdę jest bliziutko do niego. A potem będzie daleko, więc wiecie. Już mi się nie chce robić tak po kolei tego. Dobra. Wyciągaj bombę. I okej. Siema. Co ci potrzeba?
I found a trick which can reduce the mightiest foe to a laughingstock. Interested? Craft me a mithril music horn, and I'll reveal all.
Akurat mam, ale no w sumie ciekawi mnie ten ten czerwony klocek dodatek.
Standing, thanks!
No ja również dziękuję. Przebrania bossów. O. Okej. Dobra. Dobra, teraz, teraz lecimy tutaj po szósty.
Wiecie co? Zatrzymamy się tutaj na chwilę chociaż. Czy ja mogę? Dobra, nie wiem, czy ja mogę, więc na razie tutaj się nie zatrzymuję. Spadliśmy w przepaść. Nieładnie. E. Moment. Gdzie ja mam iść? A, tutaj. No nie. Już niech Frodo nam zostanie. I rozwalamy to. No i mamy kolejny klocek mitrilowy. Więc teraz jeszcze po siódmy. Frodo, nie skacz mi. Wiem, że się cieszysz, ale proszę cię, nie skacz mi. E, nie ustaliłem. Dobra. Sobie wyjdziemy i jeszcze raz ustawimy. O. Dobra, teraz mamy za zadanie, aby niszczyć te tutaj te statki. Takie coś pamiętam w Marvelu. A, Marvel. Stare dobre czasy, słuchajcie. Wtedy w Marvelu miałem po, yy, po kilkanaście tysięcy wyświetleń. Nawet pamiętam, że kiedyś daliście chyba trzydzieści osiem tysięcy wyświetleń. Miałem kiedyś. No, naprawdę. A teraz jest mało tego, tych wyświetleń. No ale cóż, każdy jest już zainteresowany czym innym, więc tragedia. Znaczy, czy tragedia? To nie wiem. Dobra. Sobie pobijemy i kupimy orka z Morii. Przy okazji, jak tu jesteśmy. Dobra. Legolas. Chodź tutaj. I na linę. Sobie poskaczemy. Dobra. I bierzemy naszego Aragorna. Dobra. I tak. Czy wszystkie klocki już mamy zdobyte?
Sprawdźmy. E, nie, czekajcie. Tak, wszystkie klocki, czyli teraz tylko jeszcze dwa pytajniki. Dobra, znaczy zadania. Czemu ja to nazywam pytajnikami? No w sumie to są pytajniki. Yy, Mary, jak się tutaj ty dostałeś tutaj? Bo ja tego nie czaję. <laughs> Do góry nogami. A może i tak się, słuchajcie, dostał? No nie wiadomo. Ta, no na pewno tak się dostał. Dobra. Bierzemy nasze podkowy i lecimy. Nie w tą stronę. Dobra, tutaj mamy coś. I tutaj muszę już zobaczyć, jak to zrobić. Dobra, coś mi tutaj mówi, podpowiada, że mamy użyć wędki, więc użyjemy wędki i okej. I będziemy łowić ryby. Dobrze, że ja to wydrukowałem, chociaż w sumie i tak bym zauważył to tak. No ale zawsze prędzej, nie? Znaczy, zawsze szybciej. Mary, złapiesz mi to? Albo, albo, albo wiesz co? Ja to złapię, o. Dobra. Dobra, kręcimy i uwolniam, uwalniamy cię, pani. Ja jestem królewiczem.
I'm sick of being mistaken for a man. If only I hadn't lost my nice feminine sun hat up on Weathertop.
Czy to jest pani?
You couldn't be a dear and have a look for it, could you?
Ja nie mogę. Kobiety też mogą mieć brodę? Masz.
Outstanding! Thanks.
No nie, no ja bym powiedział, że to jest bardziej pół facet, pół kobieta. No dobra. To teraz lecimy po... po ten tutaj, po to zadanko. Nie w tą stronę. Jak zawsze w sumie. E, ale weź mi nie bij kwiatków, co? O, już jest dziewiętnasta, słuchajcie. Tragedia.
Czyli co? Czyli dobrze, że chciałem tutaj robić te zadanie? Chyba tak. Dobra, ciągnij. Dobra, i czego ty chcesz?
It's a bit cold up here, isn't it? If you're going towards Mount Doom, I'd very much appreciate it if you could bring me a nice, warm magma rock.
O. A dobra, chyba mam to. Mam to?
<laughs> It's a bit
Nie mam tego. Ajajaj. No tak. Bo ja nie wszystko zrobiłem. Czekajcie, Przełęcz Caradhras. A czekajcie, gdzie to było? Góra Przeznaczenia. No jest Góra Przeznaczenia. Tylko ja nie wiem, gdzie to jest. No dobra, wiecie co? To ja jedynie ten odcinek już dogram bez kamery i bez głosu, nie? Więc słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, no to zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.
You have my thanks.